Najlepsza wersja Ciebie. <clears throat> Od czego bym zaczął? Cześć, z tej strony Marcin i kontynuujemy temat najlepszej wersji nas samych. Filmik bardziej do słuchania niż do oglądania, więc w międzyczasie poróbcie sobie porządki. I tak te porządki wykorzystamy. Pod koniec filmiku Wam powiem, że to jest jedna z tych rzeczy, którą powinniśmy robić i od której powinniśmy zacząć, żeby stać się tą najlepszą wersją nas samych. <clears throat> W filmiku generalnie, no to od czego ja zaczynałem, zaczynam, staram się ewentualnie robić, bo wszystkie rzeczy ciężko, wiecie, możecie raz zrobić na przykład porządki i za chwilę i tak się zrobi bałagan i to trzeba jakoś wyrobić sobie taki nawyk, żeby to wszystko działo się prawidłowo. Ja tutaj mówię o tych rzeczach, które dotyczą przede wszystkim mnie, na moich własnych doświadczeniach, czyli twoje doświadczenia mogą być zupełnie inne, możesz się zmagać zupełnie z innymi sprawami i wobec tego możesz mieć po prostu inne tutaj, wiecie, no jeśli chcesz stać się tą najlepszą wersją samego siebie, to możesz mieć na to inne pomysły, od czego powinieneś zacząć. Mam nadzieję, że ten filmik tylko takie, wiecie, da wam tutaj no coś do zaczęcia, żebyście po prostu mogli się zastanawiać, od czego by tu zacząć, żeby stawać się tą najlepszą wersją samego siebie. Generalnie to nie ma czegoś takiego, że od jutra zaczynasz i będziesz tą swoją najlepszą wersją samego siebie. To jest raczej, bym powiedział, proces, który trwa po prostu i no i dopóki nie uda nam się wszystkiego zorganizować w nawyki, no to ten proces będzie trwał, natomiast tak czy siak, no życie będzie po prostu nam, wiecie, zmieniało cały ten proces, więc będziemy musieli tak dopasowywać go na bieżąco. Także pamiętaj, że ja to ja, ty to ty, czyli po prostu, no to są tylko moje sugestie. Więc od czego bym zaczął? Po pierwsze bym zaczął od niemarnowania czasu. Nie czekaj, nie szukaj nic na zewnątrz, tylko wykorzystaj siebie. Czyli to jest oglądanie bez praktyki. Mówiłem już wiele razy, że po prostu im więcej oglądacie tych filmików, e, zwłaszcza tych, gdzie po prostu są tylko i wyłącznie te berolki, czyli wiecie, ktoś tam w tle pokazuje jakieś gwiazdy, ten mówi nie wiadomo jakim głębokim głosem, próbuje was motywować i tak dalej. I tracicie czas w kółko, w kółko, w kółko to samo. To jest bez sensu, bo to jest tylko takie oszukiwanie siebie, że po prostu się, wiecie, coś robicie dla siebie, a to jest tylko wiedza teoretyczna. To jest tak samo jak ja, dopóki nie wziąłem się za praktykę, no to wiedza teoretyczna, wiecie, można sobie naprawdę, no można, wiecie, podetrzeć za nią. Po prostu, no nic, nic nie, nic nie ma z wiedzy teoretycznej. Jeszcze na dodatek uczymy się na doświadczeniach innych ludzi, uczymy się na doświadczeniach, wiecie, z książek, gdzie ktoś tam, autor żył sto lat temu, zupełnie inne czasy są teraz, więc to wszystko ma bardzo duże znaczenie dla nas. Więc proponuję, żeby po prostu przestać się uczyć i zacząć praktykować przede wszystkim. Ja mówię, u mnie praktyka bardzo dużo zrobiła, pod każdym względem, nawet jak zacząłem nagrywać te filmiki, no to też widzę, że bardziej się po prostu organizuję na różnych etapach. Oczywiście, wiecie, ja mam bardzo dużo zainteresowań, więc no cały czas ciężko to wszystko ogarnąć, że tak powiem, ale mimo wszystko praktyka po prostu czyni mistrza, więc jeśli chcecie po prostu stać się tą najlepszą wersją samego siebie, no to trzeba zacząć od razu.
Czyli nie szukaj, nie czekaj na coś, wiecie, nie oglądaj tych filmików, a może bym to spróbował, może tamto. Nie, nie na przykład nie słuchaj jednego mówcy motywacyjnego, później zaczniesz drugiego, trzeciego, czwartego i tak dalej, bo to nic nie da. E, możesz y, oczywiście ich słuchać, tylko że w tym czasie coś rób, czyli na przykład ćwicz i słuchaj. Jednocześnie będziesz się uczył i będziesz ćwiczył, to jest tak samo jak ja to robię, no nie? Czyli jednocześnie uczę się czegoś, co, co w danym momencie mnie interesuje i po prostu i ćwiczę. Albo pracuję y, na przykład z roślinami i w tym momencie, y, czy tam sprzątam w ogóle cokolwiek i w tym momencie słucham sobie tych rzeczy, które mogę słuchać. Niektóre trzeba oglądać faktycznie jakieś eksperymenty naukowe i tak dalej, żeby zobaczyć, czy jak ktoś coś wykonał, ale większość filmików jest do słuchania, tak samo ten mój filmik też jest do słuchania. Mógłbym tu moją gadającą głowę pokazać, nic by to nie zmieniło, bo wiecie, no siedzenie i nic nie robienie, patrzenie się tylko w filmik, gdzie ktoś coś gada, czy to jest gadająca głowa, czy to jest wywiad, czy to jest moja forma notatek, to jest po prostu strata czasu. Musi to do ciebie dotrzeć i do mnie też to bardzo długo docierało i gdy ja zaczynam z moim rozwojem osobistym, to też takie filmiki były, że przestań oglądać, tylko weź się i też mi zajęło kilka lat, zanim się wziąłem tak naprawdę w garść, więc nie czekaj, nie trać na to czasu, tylko po prostu od razu się weź w garść, od razu zacznij praktykować. A jak zacząć praktykować? Znajdź swoje haki i się ich uczep jak rzep psiego ogona. Czyli nie jest tak, że zaczynasz od zera. Już w tym momencie masz wyrobione jakieś dobre nawyki, czyli te dobre, wiecie, kółeczka, kwadraciki, co mówiłem w tych poprzednich filmikach z tej serii o tym, o tej najlepszej wersji nas samych. Yy, I uczep się po prostu tego, co już działa dla ciebie. Nie przeor- wiecie, to, że oglądasz jakiś film, choćby nawet mój, i ja coś powiedziałem, że ja coś robię i wy sobie tak, a ja też bym chciał to zrobić, nie niszcz tego, co już masz zbudowane, bo po prostu rozwalisz sobie system. Rozwalisz coś, co u ciebie działa. Czyli na przykład, no nie wiem, no wstajesz wcześniej rano, no nie? Jeśli wstajesz wcześniej rano, udaje ci się to, no to nie zmieniaj systemu, że nagle wieczorem sobie dołożysz coś, przez to będziesz spał godzinę, yy, będziesz chodził spać godzinę później i później godzinę później będziesz wstawał i ci, wiesz, wszystko to porozwala. Więc musisz znaleźć swoje haki. Moje haki tu ci nic nie pomogą i każdy te haki ma inne. To może być, wiecie, rytuał poranny, wieczorny. Na przykład wstajesz zawsze, idziesz do kuchni, nie wiem, wstąpisz do łazienki, umyjesz się, później zrobisz sobie kawę, pomyślisz sobie chwilkę i tak dalej. Spróbuj coś tu dołożyć. Spróbuj coś dołożyć, spróbuj to ulepszyć. Czy mógłbyś jednocześnie coś, wiecie, nie wiem, rano na przykład siedzisz sobie, pijesz kawę i po prostu delektujesz się tą kawą i dopiero czekasz, aż ci przyjdzie, wiecie, siła i jak faktycznie się obudzisz, to może byś sobie tutaj jeszcze spróbował wprowadzić po prostu na przykład jakąś medytację, może motywacyjny jakiś filmik wtedy właśnie oglądnąć, zamiast jakichś durnych, wiecie, TikToków, jak tam dzieci tańczą czy coś takiego. Coś, co po prostu rozwiniecie. Rozwiniecie jako człowieka, no nie?
Więc uczep się tego, co już masz. Może to być, wiecie, jakiś dobry nawyk. Masz jakiś dobry nawyk i wiesz, że to jest dobry nawyk, nie wiem, zawsze jesz od, o wyznaczonej porze. I spróbuj coś tutaj. Może suplementy sobie dołóż, może ten, tylko pamiętaj, ja nie jestem lekarzem, farmaceutą i wszystkie suplementy to musisz sam, se, sam musisz sobie konsultować. Ja, ja co innego zażywam, każdy człowiek jest inny i tu naprawdę ciężko ten. Zresztą ja zażywam tak suplementy, że ja nawet nie patrzę, ile po prostu zażywam tych dawek. Nie zwracam w ogóle na to uwagi. To jest mój, to jest moja metoda. W każdym razie masz jakieś dobre nawyki, spróbuj po prostu coś tutaj z tym zrobić. Cokolwiek. I rozbudowywuj, rozbudowywuj i roz, rozbudowywuj. Pamiętaj, żeby wykorzystać te satsy przed położeniem się do łóżka. Czyli wykorzystaj swoje wnętrze do po prostu już, żeby, do tego, żebyś się zmienił. To, że będziesz robił coś na zewnątrz, o czym też za chwileczkę powiem, to nic nie da, jeśli nie zmienisz swojego wnętrza. Twoje najlepsze ja wymaga po prostu twojego y, zmiany twojego wnętrza. I wykorzystaj do tego satsy. Już mówiłem w tych poprzednich filmikach, S A T S, Stay the King to Sleep, czyli tuż przed uśnięciem po prostu y, manifestuj sobie po prostu swoją najlepszą wersję samego siebie. Choćby nawet to, możesz sobie manifestować swoje życie. Już były filmiki na temat manifestacji, nawet ostatni, więc manifestacja powołania, więc możecie sobie po prostu pooglądać, jak się manifestuje. I codziennie przed uśnięciem, no ja robię, wiecie, taki krótki rachunek sumienia, czyli czy dzień był dobry, czy wykonałem jak ten, staram się uspokoić, wyciszyć, zrelaksować i wchodzę po prostu w manifestację i staram się usnąć po prostu manifestując to, co chcę. I rano też, oczywiście jest dla mnie rano trudno, bo, bo jeszcze jestem zaspany, ale jak się przebudzę rano i zanim się faktycznie obudzę, to staram się, staram się sobie uświadomić, że jeszcze się nie obudziłem, ale jednocześnie, że już, wiecie, nie śpię i mam kontrolę po prostu nad tym, o czym myślę, więc staram się wtedy też tego satsa wykonywać, czyli po prostu też staram się manifestować swoje wymarzone życie, swoją najlepszą, wiecie, wersję samego siebie, no nie? Więc to jest bardzo ważne. W siedemdziesiątym drugim filmiku właśnie pisałem o tym, że powołanie to jest właśnie znalezienie swojego powołania, to będzie ta twoja najlepsza wersja samego siebie i można znaleźć powołanie dzięki właśnie manifestacji. Także wewnątrz wykorzystuj. Bardzo, bardzo ci to pomoże i tak jak w tej serii tych filmików mówię, że tych elementów do zmiany jest bardzo dużo, to trzeba po prostu wykorzystać to, no to, co po prostu już w tym momencie u nas działa. Jeśli już w tym momencie coś wykonujesz wewnątrz, na przykład już masz jakąś medytację, zobacz, czy jesteś w stanie to ulepszyć. Nie zniszczyć, wiecie, i od, od nowa. Ja na przykład medytację i manifestację troszkę musiałem bardzo, troszkę bardzo, no bardzo musiałem pozamieniać niekiedy, żeby po prostu, no ja eksperymentuję z różnymi rodzajami, więc no ja, ja troszkę inaczej też do tego podchodzę.
Ja eksperymentuję z różnymi rodzajami po prostu tej manifestacji, medytacji i tak dalej i po prostu szukam tego, co dla mnie będzie działało. Natomiast forma i czas mniej więcej zawsze ten sam. Forma jest zbliżona, tam treść, treść się różni, czyli wiecie, inaczej inne słowa, inaczej po prostu wyobrażenia, jeśli chodzi o ten, no ale zazwyczaj na leżąco, jeśli to jest sad, medytację też odbywam zazwyczaj na leżąco. Więc jakąkolwiek tu masz formę już wypracowaną, to no, trzymaj się tej formy. Tylko zamiast, wiecie, manifestować sobie na przykład, nie wiem, księżniczkę albo księcia, no to po prostu zacznij sobie najpierw manifestować swoją najlepszą wersję samego siebie, bo to bardzo później po prostu ułatwi. No i oczywiście zmiany zewnętrzne. Zmiany zewnętrzne można przeprowadzać na wiele różnych sposobów, ale pasuje mieć kilka takich rzeczy. Ja, ja robię na przykład tak, że mam na rzemyku jakieś kryształki. Mam też te takie bransoletki, co na rękę zakładam. Staram się zakładać je tylko i wyłącznie wtedy, gdy, gdy staram się być tą najlepszą wersją samego siebie po prostu, czyli na przykład gdy pracuję. A gdy na przykład gram w gry na komputerze, czy oglądam jakiś film, to staram się wtedy to zdejmować. I to jest, wiecie, to nie chodzi o to, czy wierzycie w kryształki, czy nie wierzycie, tylko chodzi o to, że po prostu to jest taki sygnał zewnętrzny, że ubraliście, to znaczy, że macie, macie się zachowywać w określony sposób, czyli na przykład skupiacie się do pracy. To jest taki, wiecie, zewnętrzny po prostu jakiś obiekt, na który przenosicie swoją intencję. Może to być, wiecie, może to być łańcuszek, możecie już nosić jakiś łańcuszek, medalik na, na szyi, może to być zwykły kamyk, możecie sobie postawić coś, o wiecie, o, postawicie sobie jakiś kamyk przed tym, to jest akurat tygrysie oko, bardzo go lubię, tylko ten, ten jest nieoszlifowany, oszlifowany bardziej się błyszczy i mieni w tym, no ale w każdym razie położycie sobie taki kamyk przed sobą na biurku tu blisko i po prostu, aha, czyli w momencie, gdy mam taki kamyk przed sobą, no to na przykład wtedy mam pracować, a nie mam się skupić na pracy, a nie żebym pozwalał mózgowi krążyć, wiecie, na prawo i lewo. I to, to jest tylko po prostu taki przypominacz. To nie chodzi o to, czy wierzycie ten akurat y, tygrysie oko jest chyba bardziej na przyciąganie pieniędzy, a nie na pracę. Chciałem po prostu jako przykład, no nie? O, piryt też mam. Piryt też jest bardzo ładny i to też jest do przyciągania pieniędzy podobno. No mi akurat, widzicie, słabo idzie z kasą. Ja, ja tu nie będę wam ukrywał, że jestem super nie wiadomo jaki i, i że o, jak, jak ja to się wzbogaciłem, kupcie moje kursy, no nie? Kupcie moje kursy, to też się wzbogacicie. No i takich rzeczy na razie nie robię. <laughs> Może, może kiedyś mi przyjdzie taki pomysł do głowy, może wtedy będę miał więcej szczęścia z pieniędzmi. W każdym razie masz, trzymasz to, patrzysz i po prostu przenosisz swoją intencję na ten obiekt. To może być maskotka, to może być cokolwiek. To może być jakiś specjalny długopis, no nie? Lepiej mieć coś takiego wyjątkowego, co, co jest jednorazowe, bo długopisy to jednak różna forma rurki trzymaliśmy całe życie, więc lepiej jakiś kamyk mieć i po prostu na niego przenosić swoją intencję w danym momencie, czyli w tym momencie pracuję, kładę sobie kamyk przed sobą, bum, pracuję. I nie pozwalam mózgowi po prostu ten. I to jest taki, wiecie, zewnętrzny przypominacz, no nie?
Yy, czyli jak masz lub patrzysz na ten obiekt, to wtedy stajesz się tą najlepszą wersją samego siebie. Wtedy działasz w pełnym skupieniu, wtedy starasz się wypracować ten flow taki, żeby pracować tak, jak należy pracować. Jak nie masz lub nie patrzysz na ten obiekt, no to po prostu wtedy y, odpuszczasz. Albo na przykład masz ten obiekt przed sobą, masz ten kamyk przed sobą, ale no nie idzie ci robota, ewidentnie nie możesz się skupić, masz już dość, chcesz odpuścić, to schowaj ten kamyk po prostu, żebyś go nie widział i w tym momencie to już nie jest ta twoja najlepsza wersja samego siebie i możesz dalej robić co chcesz. Chodzi o to, żeby, wiecie, ten obiekt to był taki przypominacz, po prostu taki symbol zmiany dla naszego wnętrza, czyli położyłem go i po prostu to wystarczy, żebym, żebym był tą moją najlepszą wersją samego siebie w tym momencie chociaż, no nie? Czyli pracował tak jak ta najlepsza wersja samego siebie. To jest właśnie dobre do pracy przede wszystkim. Yy, Natomiast no nie popadajcie tu znowu w jakieś, wiecie, czary mary, voodoo, nie wiadomo co, foliowe czapeczki i tak dalej. To jest tylko taki przypominacz. Yy, Możecie sobie, wiecie, w komórkę, w komórce sobie możecie coś tam ustawić, jakiś timer, jak pracujecie i tak dalej. Jest dużo takich rzeczy. Wykorzystaj to, co dla ciebie działa. Jeśli nie wierzysz w żadne kryształki, nie wierzysz w maskotkę, że położysz sobie maskotkę jakąś przed sobą i ona ci będzie, wiecie, przypominać coś tam, no to nie stosuj tego, no bo szkoda twojego czasu na to, no nie? Więc po prostu stosuj to, co u ciebie działa. Może wystarczy tylko, że w myślach sobie powiesz, aczkolwiek mało prawdopodobne, bo coś z zewnątrz pasowałoby, żeby ci mówiło, że w tym momencie jesteś tą lepszą wersją samego ciebie, inaczej będziesz wtedy po prostu, organizm cały to będzie odbierał. Czyli jak ja założę łańcuszek, to ja czuję, że mam łańcuszek na szyi, on mi troszkę waży i po prostu wiem, że wtedy mam się zachowywać tak, jak mam się zachowywać, no nie? I porządki, czyli ten challenge, co mówiłem podczas tego filmiku, czyli podczas tego mojego słuchania. Filmik krótki, więc nie mieliście zbyt dużo czasu, żeby porobić porządki, no ale porządki. Porządki są zalecane przez wszystkich. Wszędzie, gdzie będziecie czytać o rozwoju osobistym, jakieś książki motywacyjne i tak dalej, to każdy mówi, żeby po prostu ogarnąć swoją po prostu najbliższe otoczenie. Ja polecam, żeby ogarnąć miejsce pracy bądź miejsce reprezentacyjne. I to jest ten symbol zmiany dla zewnątrz. I to nie jest tak, że wiecie, raz ogarniecie już, bo po prostu można posprzątać w jeden dzień, no i niestety za chwileczkę z powrotem nabru- nabrudzimy, no bo to wiecie, życie po prostu, nie wiem, przyniesiemy dodatkowe dokumenty z robotą, będziemy musieli coś rozłożyć, o tak jak ja, nie wiem, rozpisuję sobie filmiki, no to mam naraz, wiecie, multum kartek, multum notatek i po prostu muszę zastanowić się, co chcę powiedzieć, nad czym i tak dalej i niekiedy musi się to wyleżeć, że tak powiem, kilka dni, zanim, zanim ten, zanim sformułuję swoje myśli tak jak, tak jakbym chciał sformułować, albo zanim będę miał natchnienie, żeby ruszyć dany temat. No zacząłem rozpisywać jakiś temat, nie miałem natchnienia, musiałem przerwać, nagryw, wiecie, musiałem przerwać po prostu pisanie notatek. Wiem, że temat jest ciekawy, no ale muszę, wiecie, zostawić na później, aż mi przyjdzie większe natchnienie i po prostu może jakąś wiedzę w międzyczasie zdobędę i wtedy ten temat będę mógł bardziej ruszyć, więc leżą chwilowo notatki na wierzchu, później nowy zaczynam temat, idzie mi, nie idzie, znowu no, kolejne notatki leżą, później kolejne, wiecie, no wiecie jak to jest z papierologią, no nie? Więc Trzeba generalnie starać się tak, żeby przynajmniej to wyglądało, wiecie, jakoś na kubkach. Tu jest jeden filmik, tu jest drugi, tu jest trzeci, tu jest jedna praca, tu jest druga praca, tu, tu robię coś na bieżąco, tu czytam tą książkę, a nie, wiecie, sterta książek, że tam sto książek leży. Też musiałem w końcu moje książki poukładać, ogarnąć i po prostu po kolei biorę i, i czytam, a, a nie leży już przy mnie po prostu sto książek, bo to nawet jest demotywujące, jak, jak leży ich po prostu za dużo. Więc posprzątaj to i tak samo. Nie bierz przykładu ze mnie, tylko sprzątaj to, co ci się uda. U mnie na przykład posprzątanie miejsca pracy, no niestety ja się zainteresuję, ja się interesuję bardzo wieloma rzeczami, zresztą kto oglądał moje filmiki, to wie. Ja naraz po prostu muszę wiele rzeczy, no nie wiem, choćby teraz na przykład o, nagrywam filmik, a z boku mi się ładuje multimetr, bo mi jest potrzebny do mierzenia prądu, do, do rzeczy tam innych, co, co po prostu jeszcze się interesuje, no nie? Więc wiecie, no każdy z nas jest inny, każdy inaczej po prostu ma wszystko, każdy inaczej podchodzi do, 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 po prostu do porządków i każdy ma też, wie, wiecie, inne zainteresowania i ilość tych zainteresowań. Ja ponieważ mam bardzo dużo zainteresowań, to naprawdę mi by się przydał duży warsztat z dużym magazynem, żebym to wszystko mógł poukładać jak należy. Na miejsce pracy generalnie, no to jest troszkę, wiecie, no powiedzmy, że nie ma porządku, <laughs> tak delikatnie ujmując, no nie? Ale postanowiłem, że skoro w miejscu pracy mi ciężko jest zachować porządek, to jakieś miejsce reprezentacyjne w domu, w mieszkaniu musi być. No i jest takie miejsce reprezentacyjne, jakiś tam macie, wiecie, pokój, salon, salon, kuchnię, cokolwiek. No i tam staram się w miarę utrzymywać porządek, no nie? Chociaż akurat jak ktoś ma kuchnię, to kuchnia nie jest najlepszym pomysłem na miejsce reprezentacyjne, bo i tak non stop w kuchni coś się robi, no nie? Chyba że ktoś ma tylko kuchnię tak na pokaz. No ale generalnie w kuchni się coś robi, to nigdy nie będzie tam posprzątane ładnie, więc też nie jestem zwolennikiem, żeby na przykład kuchnia była takim miejscem reprezentacyjnym. Ale jak macie takie coś, to też będzie wymagało kilku miesięcy czasu nauczenie się, że tam zawsze ma być posprzątane. Że ktoś przyjdzie, nabrudzi nam i będziemy musieli znowu, wiecie, posprzątać, no nie? W Polsce się chodzi raczej w butach po domach, no bo, no bo tak, nie wiem, tak akurat u mnie, u wszystkich jest taki zwyczaj, że, że chodzi się generalnie w butach. No, no i zawsze się oczywiście nosi, brudzi, więc później trzeba odkurzać, za chwilę ktoś przyjdzie znowu i znowu się nabrudzi, znowu ten. No i to też trzeba sobie wyrobić taki nawyk, że to jedno miejsce jest miejscem reprezentacyjnym. I to będzie dla ciebie zmiana, dla twojego zewnątrz po prostu, będąc, wiecie, dbając o to jedno pomieszczenie, czy o to miejsce, cokolwiek tam sobie wyznaczycie, to będziecie po prostu, aha, to jest zawsze to miejsce reprezentacyjne, to świadczy o tym, że po prostu zmieniam się w tą najlepszą wersję samego siebie. Dlatego taki challenge był z tym filmikiem na dzisiaj. Zresztą wątpię, żeby ktokolwiek te moje challenge <laughs> wykonywał. Ale to wszystko dla, dlatego, żeby po prostu rozwijać się, żeby mieć to życie, wiecie, w szczęściu, żeby żyć jak najlepiej, w jak największym, w jak największej radości, w jak największym spokoju.
No i żeby po prostu stawać się tą swoją najlepszą wersją samego siebie, wykorzystując do tego wszystkie możliwości. Czyli gdybyście chcieli zacząć od tego, jak stać się najlepszą wersją samego siebie, to przypominam, nie czekaj, nie odkładaj tego, tylko już po prostu staraj się wykorzystywać wszystko, co ten, co jesteś w stanie. Czyli jeśli wiesz, że masz na przykład złą dietę, to już staraj się tak czy siak zmieniać tą dietę, bo wiesz, że z taką dietą na przykład długo nie pożyjesz, to po co to przedłużać? To po prostu już trzeba sobie podjąć, wiecie, męską decyzję, nie, koniec, to już nie ma sensu taką dietę paskudną dłużej, za dużo ewidentnie jem słodkiego, ograniczyć, przynajmniej ograniczcie. Zresztą o diecie za chwileczkę osobny filmik będzie, to też, to też sobie pogadamy. Yy, czyli pamiętaj, zacznij już teraz, widzisz po prostu, ty, to jest twoja najlepsza wersja samego siebie, to jesteś ty, ty wiesz, jakie masz wady, ty wiesz, co chcesz osiągnąć. Jeśli nie wiesz, to oglądnij te poprzednie filmiki, tam troszkę podpowiadam, jak, jak po prostu to wszystko, wiecie, poznajdować, uporać się i tak dalej. Sam zresztą dużo teraz zastanawiam się, szukam, analizuję i tak dalej. No ja akurat takim człowiekiem jestem, że, że od czasu do czasu muszę po prostu bardzo mocno myśleć. Za dużo zainteresowań mam po prostu, no nie? Później spróbuj zrobi-, zacząć robić tak samo zmianę w sobie wewnętrzną i spróbuj robić zmianę z zewnątrz, czyli po prostu wyznacz sobie coś, co będzie świadczyło o tej twojej zmianie na twoją najlepszą wersję samego siebie wewnątrz, jak i coś, co będzie świadczyło o po prostu o twojej zmianie na zewnątrz i po-, żeby to wszystko ci przypominało. I to wszystkie elementy łącznie powinny spowodować, że będziesz po prostu dążył do tego swojego najlepszego ja coraz bardziej, no nie? Dobra, króciutki filmik, mam nadzieję, że się podobało. Dzięki, cześć.